Gdzie?
A Sabit tam nigdy nikt nie lata.
Battle Royale.
<laughs>
Ech.
Dobra, żołnierzu, oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny. Uwaga, zbliża się chmura gazu. Biegiem do bezpiecznej strefy.
Dobre.
O Boże, tam wszyscy polecą chyba. Lecimy tam?
Ruszam do celu.
Mhm.
No to już jesteśmy na downtown. Aha, czyli nikt nie poleciał. Okej.
Nie, no, ja napierdalam. Od razu.
Ja też w grabieży miałem lagi. Mikrolagi, ale lagi.
Zbliża się do was chmura gazu. Mamy cele, do roboty.
Czerwone drzwi mam.
Ja też mam, chodźcie.
Oczywiście się wpierdoliłem. Dobra, mam.
Możemy zaczynać.
Dobra. Dwóch zabiłem. Ratuję naszego gościa. No i zabrał mi karabin, co za jajo.
Uwaga, członek waszej drużyny stał się ważnym celem. Chrońcie go za wszelką cenę.
O, one tree.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Uwaga, zaawansowany BSP w sektorze. Wypatruję wrogów.
Wszedł do drzwi.
O kurwa, ja na garażach jestem.
Menda.
Człowiek. A mnie wyjebało.
O, ja też gdzieś poleciałem. Na farmland. Ups.
O Jezu, ale mnie waliło.
Uwaga, zaawansowany BSP leci na oparach.
Gdzie jesteście? Jestem na shipmencie, kurde.
Wracamy do bazy.
<laughs>
Ja jestem na garażach.
No jestem na Tupolewach.
O pięknie.
No ja na downtown.
Jadę do ciebie, Patryk, na garaże.
No ja przemieszczam się też do ciebie.
To jakiś safe ktoś
Ciężarówką.
Jak ktoś safe otworzył jakiś.
Chyba tutaj kasę. Sobie ciężarówkę kupimy.
Widzieliście to? Że ktoś otworzył ten jakiś safe?
Tak? O, dobra.
No było. <clears throat> Na ekranie się pojawiło, że ktoś coś tam otworzył.
Obok mnie jest, kurwa. Helikopter.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Helikopter, człowieku lat.
Nadlatują wrogie śmigłowce zaopatrzeniowe. Zniszczyć je i zabezpieczyć ładunek.
To ty? Jaka opcja?
Ja.
Jestem.
Tracicie teren.
No i tam się przebijam z was.
To nasz transport. Oznaczam cel. Idź do wyznaczonego punktu.
Strzelają do mnie.
Jakiś leci do was.
Ten jaki odważniak.
Kontrakt wykonany. Ważny cel ochroniony.
Czeka mi się klawisze mylą.
Gdzie jest Michał?
Nad nami BSP wroga.
Idź do wyznaczonego punktu.
Słuchajcie Michała na mapie.
Ja nie mogę, próbuję ustawić wieżyczkę.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Dobra, już się oznacza.
Nie miałem iść do was, ale
Tu jest.
Ruszam tędy.
zmieniłem zdanie.
Jedziemy po Michała.
Erkuloglu wysiadł? A nie, na dachu jest.
Widzę przeciwnika. Oznaczam punkt zboru. Ja poprowadzę.
No jadę po ten wyrzut.
Tropi was wroga drużyna.
Mhm.
Prowadź, będę cię osłaniał.
Ten jak w biegu wsiadł.
Poczekajcie na mnie, panowie.
Ja prowadzę.
Nad nami BSP wroga.
Maska jest.
Ktoś to chce?
Jeszcze WSP, jeszcze jedna.
Ktoś to chce?
Nad nami nasz BSP.
Potrzebujemy rozpoznania. Wyślijcie zwiad.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
Dobra.
Dobra, mam maskę.
BSP rusza na patrol.
Jakieś karabiny sensowne były?
Weź sobie ten pancerz.
Wsiadam, będę cię osłaniać.
Nad
W dupie z tym.
Idź do wyznaczonego punktu.
nami BSP wroga.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
No wsiadaj dobra.
Nad nami BSP wroga.
No siadaj, siadaj.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Zostawcie miejsce dla mnie.
Wróg wysłał zaawansowany BSP. Jesteśmy jak na widelcu. Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Dobra, zaznaczcie, gdzie ja znowu jadę po następny rzut.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Potrzebujemy rozpoznania.
Widzę pakiet wsparcia.
Wyślijcie zwiad.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano. BSP rusza na patrol.
To nieważne. Widzę pakiet wsparcia. Potwierdzam.
Tam są typy.
Idę tam.
Zbliża się do was chmura gazu.
Mhm.
Widzę wrogów.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Kurwa, ani jednym strzałem nie trafiłem.
Oho, przyszli po mnie.
Nad nami BSP wroga. Nad nami BSP wroga.
Oznaczam stację zaopatrzeniową. Oznaczam stację zaopatrzeniową.
No nie wytrzymamy tu 54.
Oh, there's one on the ground.
Dobra, są na górze, jednego zdjąłem. Idą po mnie.
No to oni tu po mnie przyszli.
Musicie zaatakować.
Michał, zamykaj, zamykaj drzwi.
Dobra, płytki mu zdjąłem.
Ktoś tu był. Przygotujcie się.
O! Michał?
Dobra, zdjąłem ich na górze.
Mhm.
Jedzie kolejny.
Fura jedzie tutaj.
Jedzie, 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 jedzie.
Jeszcze jeden jest.
Nie, pojechał.
Nad nami BSP wroga.
5 sekund.
Wymknęliście się pościgowi wroga. Dobra robota.
Ale miny załadował na mnie.
Bezpieczna strefa przeniesiona.
Skubaniec. <clears throat> Ale rozwalił mi kasiory. Kurczę, niepotrzebnie za nim biegłem. Miałem kupę kasy.
Oto gułag. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby.
No ja w gułagu jestem.
Dobra, no musimy stąd lecieć, Michał, tak czy siak, gdzieś tutaj.
No, trzeba spadać.
Gotuje się walka. Doprowadź się do ładu.
Dobra.
Teraz kolej na ciebie.
Pojechali.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
O nie, strzelba.
Jeśli przegrasz, to pożegnasz się z misją. Twoja kolej, żołnierzu. Zrób porządek z tym skurwielem.
O, wygrałem.
Wracasz na front, należy ci się.
Brawo.
Mam kontakt.
Ty nie rzucaj kasy, każdy ma kasę. Oho.
Nasi aktywowali działko strażnicze. Uwaga, wrogi żołnierz.
Leż, wyluzuj.
Kurwa, płytki mi się przydały jakieś.
Ja mam 5.
No też mam 5.
No ale ja wylądowałem w chuj daleko od was.
Matko.
To masz zrzut tam.
Ale ty sobie zestaw weźmiesz.
No ale wziąłem.
Dobra, chodź, Michał.
Tylko teraz to się do was przebić muszę.
No my jedziemy w twoim kierunku.
Mhm.
No, albo nie, jedziemy w kierunku zielonego.
O, typa.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ale pięknie to wezwał.
Mhm.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Na dachu jest pewnie.
Ale mnie zdjął, bez płytek byłem. Kurde.
Potrzebuję broni.
Bo ja już padłem.
Patryk, oznacz sklep.
Zaraz. Gdzie wy jesteście? Tu macie.
Znalazłem punkt medyczny.
Tu macie.
Znalazłem punkt medyczny.
Może
O!
wejdę po tym miejscu.
Żyję. Dzięki.
Wykupił cię typ chyba.
Danke, danke. Thank you, thank you.
Pancerz.
Pięknie.
Chodź, dam ci sycowa.
Ja przecież to zrzut był.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Ja zrzut mam. Swój.
Dobra, zaznaczcie teraz, gdzie idziemy.
Okay. A, no tak. No musimy iść do kręgu gdzieś.
No fiolet.
Na stadion.
Dobra, tam na stadion.
Nad nami BSP wroga.
Ciężarówka tutaj stoi, jakby pojeździć.
Tak, oni tu podjechali. Tu podjechali typki ciężarówką. Jak ja leciałem na spadochronie. Jedzie za nami ciężarówka. Samochód za nami jedzie. Podjechali. Idzie tutaj dwóch, trzech.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Na górę podjechali, górą podjechali.
Mhm, to tam jest.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Aha.
Ruszyła gorąca wyprzedaż.
Tam.
Ceny zaopatrzenia zostały zmienione.
Czekaj, Michał, podniesiemy cię.
Skorps za tobą jest.
Weź sobie ten pancerz.
No Jezu, ja też dostałem.
Mhm. To za kibel się schował.
Dobra, zdjąłem go.
Mamy tu mały kaliber.
Patryk, pomóż.
Zbliża się do was chmura gazu.
Ja jeszcze mam czas, jakby co.
Wiem, dlatego do Michała.
Nasi aktywowali działko strażnicze.
Mm.
Potrzebujemy cię.
Na styk, dawaj i zapieprzamy. O, ja maski nie mam.
Dzięki.
Ja już nie dam rady.
Dobra, zdążę.
Siądę za kierownicą.
No dobra, nara.
Ło, kurwa, tylko nie wpadnijmy tu.
Strzelają do mnie!
Udało mi się.
Ja już nie przeżyłem tego.
Spadłem w dół. Uaa.
Pozostało 50, to już połowa.
Finsendem.
Masz tu gościa przed
Strzelają do mnie!
Leć, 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 leć. Co ty masz, Rafał, za znaczek obok siebie? Jakieś P22, 16.
Nie mam zielonego pojęcia.
O, bez płytek byłem, niestety.
Tak, tutaj.
Olciak, pełzę do ciebie.
Chodź tutaj, chodź, chodź.
Ale nie wiem, czy zdążysz.
Nie.
O Jezus, Patryk, mogę cię zostawić?
Dobra, leć. No leć, no leć. Ja spróbuję tam się dopełzać.
Oznaczam punkt medyczny.
Dawaj, wyprzedaż, może ci starczy nas dwóch.
8900. O, dzięki, ja żyję.
Mhm.
Gułag zajęty, sektor czysty.
No bo była ten...
O! Tylko że kurwa bez broni jestem.
To jest koleś bieg.
Zrzut trzeba ogarnąć.
Znaczy, ruszamy. Mam kontakt, wrogi operator.
Zbliża się gaz. Wróg pojawił się w okolicy.
Jesteśmy w strefie.
Plądrowane. Ktoś tu był.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Gdzie jesteście?
Uwaga, nadlatuje
Tutaj.
Przepraszam, Patryk.
Ruszam tędy.
nas nalot precyzyjny.
Broni szukam jakiejś.
Kurwa, nie ma loadout. 200 to.
Jakiejkolwiek broni szukam.
Wrogi operator.
No ja mam tylko pistolet.
Oznaczam KS.
O, gór mam, dzięki.
Tu jest.
One down, dobra, jeden zdjęty na górze.
Nie żyje! Ruchy!
Tu jest koleś.
No, ruszam.
Obrywam!
Teraz mnie zdajemy pewnie.
W porządku, jestem!
Dobra, jest, są nas.
O kurde, dwóch tam wlazło.
Cel namierzony! Rozwalić go!
Padłem.
Zrozumiano, tragarz 2-0.
Tu jest dwóch wchodzi. Zaznaczyłem.
Wróg pojawił się w okolicy.
Dwóch tam wchodzi, uważajcie. Może przeżyje.
Dobra, kolejny zdjęty.
Блин, ну как он?
Oj, oj. Ale padł.
Dobra, wyczyściliśmy tutaj na dole chłopacy, no.
Kurde, dwóch zdjąłem, jeden mnie zdjął.
Zbliża się chmura gazu.
Mhm.
Och, kurde.
Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
To było dobre.
Ruszać do zrzutu i uzupełnić zapasy.
Wytrzymajcie.
Wróg pojawił się w okolicy. Zbliża się chmura gazu.
Mamy zajebistą miejscówę, człowieku.
No ale ja nie mam nic, a nic.
Mam cztery
Ja mam
Wróg wysłał
naboje.
pistolet na dole.
zaawansowany BSP. Jesteśmy jak na widelcu.
Mam 4 naboje.
Uważajcie na okna teraz. Będą tu wchodzili dołem, Michał, trzymaj tam dół.
Mam kontakt.
Tak, z pistoletem na 13 naboi. <laughs>
Nad nami BSP wroga.
Tam pistolet na dole miałeś.
No to wziąłem. 13 naboi.
A.
Uwaga, członek waszej drużyny stał się ważnym celem.
Dobra, zdjęty kolejny.
Chrońcie go za wszelką cenę.
Ja go ich odciągnę od siebie.
W okolicy masz jeszcze 24 wrogów. Zabij wszystkich.
Mhm. Kurwa, 4 naboje mam.
Dobra, jeden leży.
Pod nami jest dwóch. Jesteśmy cały czas w centrum.
Uwaga, nadlatuje nasz nalot precyzyjny.
Mhm.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową, bezpieczną strefę.
Dobra, dwóch jest pod nami.
Tracicie cel. Zostało
Blisko.
Dobra, zdjąłem.
10, nie odpuszczaj.
O kurwa. Padłem. O, czołgam się do domu. O, padłem.
Mhm, powalili mnie niestety.
Twój sojusznik został zabity.
Dobra. I'm out.
Kontrakt niewykonany. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną. Udało ci się przejść do pierwszej piątki. Dobra robota.
Dacie radę, dacie radę.
Tracicie teren.
<clears throat> Macie płytki chociaż.
Nie mieli szans. Dobra robota.
Brawo.
Jest, kurwa, wygraliśmy.
Jest! Patrz, jest!
Wygraliśmy Warzona.
Nie wierzę, ty.
Dobra, miałem. Dobrze mi się grało. Dobrze było. Wygraliśmy to.
Kurde, ale czad.
Mówiłem, żeby zmienić. Nagrywka będzie. Uuu, Warzone prawidłowe zdobyte. Na koniec. Mówiłem, że na koniec walniemy. 2 dni przed. Mówiłem wam, że tak będzie. Kurwa, że śmieliśmy się, że 2 dni przed końcem rozjebiemy Warzone'a.
No ale to był ten inny tryb, ale zawsze.
Warzone to Warzone.
<clears throat> No. Gorszy.
Pięknie.
<laughs>
Pięknie.
Patryk 10. Ja 7? O Matko Święta.
Kurwa.